Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, <clears throat> Wysoka Rado, przedkładam informację o realizacji zadań Urzędu Miasta, przede wszystkim o stopniu wykonania zadań inwestycyjnych, gospodarki mieniem komunalnym oraz o wykonaniu dochodów i wydatków budżetu miasta za okres od dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, przedłożone na dwudziestej ósmej sesji Rady Miejskiej w dniu dzisiejszym. W zakresie inwestycji gospodarki przestrzennej, w zakresie inwestycji budowlanych trwają roboty budowlane dla zadania inwestycyjnego pod nazwą Modernizacja Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Sportowej jeden w Gostyninie. Uzyskano pozwolenie na budowę dla remontu elewacji zamku w Gostyninie oraz wykonawca przekazał ekspertyzę techniczną dla budynku przy ulicy trzeciego Maja dwanaście. Jeżeli chodzi o zamówienia publiczne, to w ramach postępowań poniżej trzydziestu tysięcy euro prowadzonych z wyłączeniem przepisów ustawy Prawo zamówień publicznych w formie zapytania ofertowego. W postępowaniu na dostawę i montaż sześciu sztuk lamp solarnych wpłynęły trzy oferty. Podpisano umowę z firmą R E Solar Energy Power spółka z, z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Szczecinie. W postępowaniu na dostawę paliw płynnych dla potrzeb Urzędu Miasta Gostynina w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wpłynęły dwie oferty. Najkorzystniejszą ofertę złożyła firma Izolbet Transport spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Gostyninie. Ponadto na bieżąco udzielono wyjaśnień i wskazówek miejskim spółkom i jednostkom organizacyjnym w zakresie stosowania przepisów prawa zamówień publicznych. W zakresie gospodarki komunalnej, ochrony środowiska, rolnictwa i leśnictwa wydano jedenaście skierowań do zawarcia umów najmu lokali socjalnych i lokali mieszkalnych w ramach realizacji list osób uprawnionych do zawarcia umów najmu lokali mieszkalnych i lokali socjalnych oraz przedłużenia umów najmu lokali socjalnych na następny okres. Ponadto uporządkowano teren należący do gminy miasta Gostynina, wycięto krzaki, zielsko, usunięto nieczystości przy ulicy Nowej za sklepem Kaufland. Wystąpiono do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska o wydanie zezwolenia na czynności polegają-, podlegające zakazom w stosunku do dziko występujących gatunków zwierząt objętych och-, ochroną, to jest umyślne płoszenie ptaków w parku imienia marszałka Józefa Piłsudskiego dźwiękowym urządzeniem metodą biosoniczną. Przeprowadzono weryfikację wykazu adresowo-mieszkaniowego w ramach prac przygotowawczych do Narodowego Spisu Powszechnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zlecono wymianę przepustu i oczyszczenie rowu w rejonie ulicy Brzozowej w Gostyninie.
Wydano postanowienie Burmistrza Miasta Gostynina w sprawie obowiązku sporządzenia raportu o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko i ustaleniu jego zakresu dla przedsięwzięcia polega-, polegającego na rozbudowie istniejącego budynku produkcyjno-magazynowego i dwóch budynków produkcyjnych, jeden z częścią socjalną wraz z niezbędną infrastrukturą i urządzeniami w zakładzie produkcyjnym Bimer w Gostyninie przy ulicy Kolejowej dwadzieścia jeden. W zakresie dróg miejskich, w zakresie inwestycji drogowych zakończono prace projektowe związane z opracowaniem koncepcji budowy drogi miejskiej wraz ze zjazdami, oświetleniem ulicznym i skrzyżowaniami od ulicy Kowalskiej wzdłuż granic miasta do miejscowości Nagodów. Trwają prace projektowe związane z opracowaniem dokumentacji technicznej remontu nawierzchni bitumicznej odcinków drogi miejskiej ulicy Kopernika, łącznik, łączniki ulicy Kopernika i Marcinkowskiego oraz opracowanie dokumentacji technicznej odwodnienia czterech odcinków drogi miejskiej ulicy Kopernika, łączniki ulicy Kopernika Marcinkowskiego, budowa przyłączy kanalizacji deszczowej w Gostyninie. Dokumentację opracuje Kolbud spółka z o o z Gostynina. Termin wykonania dokumentacji zostanie określony, został określony do dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak już wspominałem wcześniej, w dniu szóstego listopada podpisano umowę z firmą B M B Budownictwo spółka z o o, spółka komandytowa z siedzibą w Gostyninie, na budowę odcinka sieci kanalizacji deszczowej przy ulicy Hubalczyków. Termin realizacji zadania do dnia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W dniu szesnastego listopada podpisano umowę z firmą Balcerzak Budownictwo spółka z o o, spółka komandytowa z siedzibą w Gostyninie na modernizację ulicy Kościelnej wraz z budową kanalizacji deszczowej. Termin realizacji zadania również do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Firma Geobis Krzysztof Schmidt z Gostynina zakończył usługę geodezyjną monitorowania rzędnych drogi wzdłuż rzeki Skrwy pomiędzy ulicą Dybatka a ulicą Wspólna Kutnowska w Gostyninie. Jeżeli chodzi o zakres utrzymania dróg publicznych i wewnętrznych, to zamówiono około stu ton piasku sortowanego od zera do dwóch milimetrów i przygotowano mieszankę piaskowo-solną potrzebną do zimowego utrzymania dróg w sezonie zimowym dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dokonano naprawy uszkodzonego chodnika na ulicy Płockiej oraz uszkodzonej nawierzchni bitumicznej ulic Marcinkowskiego, Sosnowej, Kopernika, Płockiej. Dokonano naprawy ubytków nawierzchni dróg gruntowych ulicy Kolejowej i ulicy Kowalskiej przy przejeździe kolejowym na ulicy Langenfeld, na osiedlu Zatorze oraz na ścieżce rowerowej w kierunku Zalesia. Dokonano naprawy uszkodzonych znaków drogowych na ulicy Ogrodowej, Floriańskiej, Zamkowej, Kościuszki. Uczestniczono w montażu lamp solarnych, sześciu lamp solarnych, ulica Kraśnica trzy sztuki, ulica Termalna dwie sztuki, ulica Płocka Wielka dwa sztuki.
W zakresie organizacji ruchu drogowego opracowano i złożono do Burmistrza Miasta Gostynina projekt trwałej organizacji ruchu drogowego na drodze wewnętrznej przy Galerii Handlowej Miejskie Centrum Handlowe Stara Weterynarnia w Gostyninie. Opracowano i złożono do Starostwa Powiatowego w Gostyninie projekt trwałej organizacji ruchu drogowego na ulicy Legionów Polskich. W zakresie spraw obywatelskich realizowano zadania wynikające z ustawy o powszechnym obowiązku obrony R P i ustawy o zarządzaniu kryzysowym. W związku z zagrożeniem wirusem H pięć N osiem wysoce zjadliwej grypy ptaków, która, który wystąpił na terenie gminy Gostynin w miejscowości Sierakówek w dniu jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, ukazało się rozporządzenie numer jeden z dwa tysiące dwudziestego roku Powiatowego Lekarza Weterynarii w Płocku w sprawie zwalczania wysoce zjadliwej grypy ptaków H P A I na terenie powiatu gostynińskiego. Zgodnie z paragrafem drugim ustęp dwa rozporządzenia za obszar zagrożony na terenie miasta Gostynina uznano południową część miasta ograniczoną ulicami Kowalską, Zamkową, Floriańską i Andrzeja Czapskiego. Realizując zapisy rozporządzenia, zakupiono oraz rozwieszono tablice ostrzegawcze informujące o wjeździe lub wejściu w obszar zagrożony. W dniu siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku otrzymano informację o wykryciu drugiego ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków na terenie gminy Gostynin w miejscowości Zaborów Stary. Podjęto działania mające na celu realizację wytycznych i poleceń zgodnie z rozporządzeniem numer dwa z dwa tysiące dwudziestego roku z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Powiatowego Lekarza Weterynarii w Płocku, zmieniającym rozporządzenie w sprawie zwalczania wysoce zjadliwej grypy ptaków H P A I na terenie powiatu gostynińskiego. Stosownie do paragrafu pierwszego ustęp pierwszy rozporządzenia za obszar zagrożony na terenie Gostynina uznano południowo-zachodnią część miasta Gostynina ograniczoną ulicami Ziejkową, Bierzewicką, od ulicy Ziejkowej do ulicy Jana Pawła drugiego, Jana Pawła drugiego, Floriańską i Andrzeja Czapskiego. Realizując zapisy rozporządzenia, rozwieszono tablice ostrzegawcze informujące o wjeździe lub wejściu w obszar zagrożony w nowych punktach. Ponadto prowadzone są działania zgodnie z ustawą o szczególnych nawiązaniach związanych z zapobieganiem rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych i ustawą z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Z Komendy Powiatowej Policji wpłynęło sześć wniosków o przekazanie nagrań archiwalnych niezbędnych do prowadzonych postępowań.
W zakresie pozyskiwania środków zewnętrznych w ramach realizacji projektu pod nazwą Przyszłość zaczyna się dziś złożono wniosek o płatność za okres od pierwszego października do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Wraz z zaktualizowanym monitorowaniem uczestników oraz bazą personelu w szkołach odbyła się dodatkowa rekrutacja uczniów do projektu. Zajęcia odbywają się zdalnie za, za pośrednictwem platformy Teams. Gmina Miasta Gostynina <clears throat> złożyła dwa wnioski w ramach programów ogłoszonych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Pierwszy z nich na zadanie pod nazwą Miejskie Centrum Kultury w Gostyninie na miarę naszych pragnień i ambicji w ramach programu Infrastruktura Domów Kultury. Drugi na zadanie pod nazwą Utworzenie nowej siedziby Miejskiej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Gostyninie w ramach programu Infrastruktura Szkolnictwa Artystycznego. Dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku podpisano umowę o powierzenie grantu na zadanie pod nazwą Dziecięcy Wehikuł Czasu w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia, działanie dziewiętnaście, wsparcie dla rozwoju w ramach inicjatywy LEADER, poddziałanie dziewiętnaście kropka dwa, wsparcie na wdrażanie operacji w ramach strategii rozwoju lokalnego kierowanego, yy, rozwoju lokalnego kierowanego przez społeczność. W ramach zadania inwestycyjnego pod nazwą Modernizacja systemu oświetlenia ulicznego wraz z systemem redukcji mocy, sterowania i zarządzania oświetleniem na terenie miasta Gostynina złożono rozliczenie końcowe wraz z wymaganymi załącznikami oraz wniosek o wypłatę środków. W związku z przystąpieniem gminy miasta Gostynina do projektu pod nazwą Mazowiecki Program Przygotowania Szkół, Nauczycieli i Uczniów do Nauczania Zdalnego współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego Szkoła Podstawowa numer jeden w Gostyninie otrzymała sprzęt wspomagający naukę zdalną oraz oraz oprogramowanie interaktywne trzy D. Dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku podpisano aneks numer jeden do umowy w związku z realizacją zadania pod nazwą Modernizacja MOSiR w Gostyninie poprzez budowę treningowego boiska piłkarskiego oraz zaplecza sanitarno-szatniowego w ramach programu Sportowa Polska. Dnia drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku beneficjent otrzymał drugą transzę dofinansowania w wysokości sześćset trzydzieści dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt cztery złote i trzydzieści siedem groszy. Mazowiecki Urząd Wojewódzki pozytywnie zweryfikował złożone przez Gminę Miasta Gostynina sprawozdanie z realizacji zadania pod nazwą Przebudowa drogi miejskiej ulica Bolesława Prusa wraz ze zjazdami i skrzyżowaniami i drogami, z drogami miejskimi oraz przebudowa drogi miejskiej ulica Jana Kochanowskiego wraz ze zjazdami w Gostyninie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Miasto Gostynin otrzyma dofinansowanie, już otrzymało, bo już są środki na koncie, dofinansowanie w kwocie trzech milionów złotych na rozbudowę przedszkola numer cztery w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Rozbudowa przewiduje między innymi utworzenie kolejnych ośmiu oddziałów przedszkolnych i czterech oddziałów żłobkowych.
W związku z prowadzonym naborem w ramach programu priorytetowego Czyste Powietrze pracownicy Wydziału do Spraw Pozyskiwania Środków Zewnętrznych na bieżąco informują zainteresowanych mieszkańców o warunkach dofinansowania oraz sposobie składania wniosków do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dokonano bieżącej analizy aktualnego harmonogramu naboru wniosków o dofinansowanie w trybie konkursowym ogłaszanego w ramach R P O Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia, a także programów krajowych. Jeżeli chodzi o Wydział Finansowy, to tutaj yy, taka jedna ważna informacja, która jest przekazana, to taka, że wystawiono i wysłano dziewięćdziesiąt dziewięć upomnień z tytułu niezapłaconego podatku od nieruchomości, dziewiętnaście upomnień z tytułu niezapłaconej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. W zakresie promocji miasta i ochrony zdrowia przygotowano codzienną aktualizację oficjalnej strony internetowej gostynin kropka p l, portalu społecznościowego Facebook i miejskiego informatora Gostynin Słychać. Uczestniczono w wydarzeniach patriotycznych, takich jak osiemdziesiąta pierwsza rocznica rozstrzelania mieszkańców Gostynina i ziemi gostynińskiej. Przygotowano kolejny numer Biuletynu Miejskiego Nasz Gostynin w nakładzie trzech i pół tysiąca egzemplarzy. Ogłoszono konkurs ofert na powierzenie zadań z zakresu zdrowia publicznego dotyczący realizacji programów profilaktycznych związanych z zażywaniem substancji psychoaktywnych, uzależnieniami behawioralnymi i innymi zachowaniami ryzykownymi pod nazwą Prowadzenie dziennego punktu wsparcia osób uzależnionych i ich rodzin Przebudzenie. Przygotowano paczki świąteczne dla dzieci z rodzin objętych opieką Miejskiego Punktu Wsparcia Dziennego dla Dzieci Bartek. Dokonano trzech nowych wpisów do ewidencji działalności gospodarczej, siedemnaście zmian treści wpisu, dziesięć wpisów o zawieszeniu działalności, dwa wpisy o wznowieniu działalności gospodarczej, pięć wpisów o jej zakończeniu. W analizowanym okresie wydano zarządzenia między innymi w sprawie ogłoszenia konkursu ofert na powierzenie zadań z zakresu zdrowia publicznego dotyczących realizacji programów profilaktycznych związanych z zażywaniem substancji psychoaktywnych, uzależnieniami behawioralnymi i innymi zachowaniami ryzykownymi pod nazwą Prowadzenie dziennego punktu wsparcia osób uzależnionych i ich rodzin Przebudzenie i powołania komisji konkursowej oraz zarządzenie w sprawie powołania komisji rekrutacyjnej do przeprowadzenia naboru na stanowisko policjanta do spraw opłat adiacenckich. Działalność spółek miejskich, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne, Spółka z o o w Gostyninie. Wniosek o preferencyjną pożyczkę z narodowe, ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na realizację zadania pod nazwą Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie po pozytywnej ocenie formalnej obecnie jest w dalszym ciągu oceniana pod względem finansowym. Ogłoszono postępowanie za wyłoni-, na wyłonienie firmy przygotowującej przeprowadzenie postępowania o zamówienie publiczne na realizację zadania Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Gostyninie.
Wykonano dokumentację projektowo-kosztorysową dla zadania pod nazwą Modernizacja sieci kanalizacyjnej i wodociągowej przy ulicy Krasickiego i ulicy Zielonej w Gostyninie przez firmę Abrys Technika Spółka z o o z Poznania. Wykonano zadanie pod nazwą Rozbudowa odcinka sieci wodociągowej w ulicy Hubalczyków w Gostyninie przez firmę Z C K Jan Górski i spółka z Gostynina. Zakończono prace budowlane dla zadania pod nazwą Rozbudowa odcinka sieci kanalizacyjnej do działki o numerze ewidencyjnym sześć tysięcy osiem łamane przez dwa w rejonie ulicy Kolonia w Gostyninie przez firmę Hydropol z Gostynina. Trwa opracowanie dokumentacji technicznej projektowo-kosztorysowej dla zadania Połączenie sieci wodociągowej osiedle Prusa z siecią wodociągową w ulicy Kolejowej w Gostyninie przez firmę G J Pracownia Projektowa Jan Jacek Głowacki z Kołów. Trwają prace budowlane dla zadania pod nazwą Budowa sieci kanalizacji sanitarnej oraz sieci wodociągowej w ulicy Kolonia w obrębie działek o numerach ewidencyjnych sześć tysięcy trzydzieści osiem łamane na czternaście, sześć tysięcy trzydzieści dziewięć łamane na dziesięć, <clears throat> sześć tysięcy czterdzieści cztery łamane na sześć, sześć tysięcy czterdzieści pięć łamane na trzy przez firmę Hydropol z Gostynina. Wyłoniono dostawcę ekomiału do ogrzewania obiektów oczyszczalni firm, fi-, firmę Węglopasz, Węglopasz spółka z o o z Poznania. Wykonano operat szacunkowy na oczyszczalnię ścieków. Wprowadzono wymianę wodomierzy na terenie miasta Gostynina na nowoczesne zestawy radiowe. Ze względu na utrzymujący się stan epidemii ograniczono częstotliwość wymiany wodomierzy do niezbędnego minimum. W laboratorium zakładowym na bieżąco prowadzone są analizy wody i ścieków dla potrzeb technologicznych przedsiębiorstwa oraz z pewnymi ograniczeniami dla podmiotów zewnętrznych. Jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo energetyki cieplnej w Gostyninie, trwa eksploatacja sieci i węzłów cieplnych w związku z sezonem zimowym. W ciepłowni natomiast produkcja energii cieplnej, obsługa urządzeń technologicznych znajdujących się w ciepłowni. Miejskie Centrum Handlowe Stara Betoniarnia Spółka z o o w Gostyninie w analizowanym okresie stan wynajęcia lokali przedstawia się następująco. Na sto trzynaście wszystkich lokali wynajętych jest sto dwa, co stanowi procentowe obłożenie dwóch obiektów na poziomie dziewięćdziesiąt przecinek dwadzieścia siedem procent. W galerii handlowo-usługowej na pięćdziesiąt sześć lokali wynajętych jest czterdzieści osiem, co stanowi procentowy udział w objętości osiemdziesiąt pięć przecinek siedemdziesiąt jeden procent. Hala targowa pozostała bez zmian i przy obłożeniu procentowym dziewięćdziesiąt cztery przecinek siedemdziesiąt cztery procent posiada wynajęte pięćdziesiąt cztery z pięćdziesięciu siedmiu lokali. W przypadku wiaty utrzymano wynajęcie powierzchni na maksymalnym stuprocentowym poziomie dwadzieścia miejsc wynajętych spośród dwudziestu. Agencja Rozwoju i Promocji Zamek Spółka z o o w Gostyninie. Spółka realizuje usługi zbiorowego żywienia. Wynajem pokoi hotelowych został ograniczony zgodnie z wprowadzonymi wytycznymi tylko dla podróżujących w celach służbowych. Realizacja usług gastronomicznych w obiekcie została wstrzymana.
Na wniosek zarządu właściciel dokonał zmian w akcie notarialnym spółki, poszerzono rodzaj działalności oraz następujące pozycje P K D, między innymi ruchome placówki gastronomiczne, pozostała usługa działalność gastronomiczna, działalność rozrywkowa i rekreacyjna, działalność w miasteczek i parków rozrywki, działalność pokojów zagadek, domów strachów, miejsc do tańczenia i w zakresie, i w zakresie innych form rozrywki lub, lub rekreacji organizowanych w pomieszczeniach lub w innych miejscach o zamkniętej przestrzeni oraz pozostała działalność w zakresie opieki zdrowotnej gdzie indziej kwalifikowanej. Podjęto działania zmierzające do uruchomienia usługi cateringu dietetycznego, miesięcznego abonamentu na posiłki o ściśle określonej wartości energetycznej wraz z dostawą do klientów. I to jeszcze uzupełnię, tutaj padło pytanie, jest realizowana umowa yy, na dostawę yy, posiłku do szpitala w Gorzewie. Na ten moment nie ma żadnych problemów, jest, wszystkie faktury są opłacane, wypłacane zgodnie z terminem. Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Gostyninie, spółka z o o. Miejskie Towarzystwo Budownictwa yy, spółka z o o. Yy, administrator zarządca budynków realizuje zadania w ramach zawartej pomiędzy spółką a gminą miasta Gostynina umowy o, o administrowanie z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W zakresie sprawozdawczym pracownicy M T B S w Gostyninie przeprowadzali szereg prac remontowo-konserwacyjnych w budynkach i na terenach przyległych do posesji zarządzanych i administrowanych przez spółkę. Wykonano prace obej-, wykonane prace obejmowały roboty hydrauliczne, roboty ogólnobudowlane, roboty blacharsko-dekarskie, roboty elektryczne. Na bieżąco prowadzona jest kontrola i obsługa pieców oraz pieców cieplnych. I na sam koniec Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta, e, Przedsiębiorstwo Oczyszczania Miasta w Gostyninie spółka z o o. Przypomnę, że od dwudziestego siódmego maja spółka świadczy dwa tysiące dziewiętnastego roku spółka świadczy usługi w zakresie odbioru i transportu odpadów komunalnych z nieruchomości zamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina jako podwykonawca firmy Suez, Płocka Gospodarka Komunalna spółka z o o oraz obsługuje punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dodatkowo spółka odbiera nieczystości stałe od podmiotów gospodarczych z terenu gminy miasta Gostynina. W analizowanym okresie z nieruchomości niezamieszkałych z terenu gminy miasta Gostynina odebrano sześćdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt sześć setnych tony niesegregowanych mieszanych odpadów komunalnych o kodzie dwadzieścia zero trzy zero jeden, zero przecinek sześćdziesiąt cztery setne opakowań z tworzyw sztucznych o kodzie piętnaście zero jeden zero dwa, jedna tona przecinek czternaście setnych tony, yy, jedna tona przecinek czternaście setnych opakowań z papieru i tektury o kodzie piętnaście zero jeden zero jeden, zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć setnych tony papieru i tektury o kodzie dwadzieścia zero jeden zero jeden i zero przecinek sześćdziesiąt cztery setne tony tworzyw sztucznych o kodzie dwadzieścia zero jeden trzydzieści dziewięć.
Wymienione odpady przekazane zostały do Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Płońsku, spółka z o o ulica Mickiewicza cztery, Zakład Zagospodarowania Odpadów w Poświętnem, zero dziewięć sto Płońsk oraz Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Sierpcu, spółka z o o ulica Traugutta trzydzieści trzy, zero dziewięć dwieście Sierpc, Regionalny Zakład Gospodarki Odpadami w Rachocinie. W ramach umowy podzlecenia z firmą Suez Płocka Gospodarka Komunalna spółka z o o z nieruchomości zamieszkały, zamieszkałych zostało odebrane sto szesnaście przecinek zero osiem tony niesegregowanych zmieszanych odpadów komunalnych o kodzie dwadzieścia zero trzy zero jeden, pięćdziesiąt osiem przecinek trzydzieści osiem setnych tony odpadów ulegających biodegradacji o kodzie dwadzieścia zero dwa zero jeden. Powyższe odpady zostały, zostały przekazane do firmy Suez Płocka Gospodarka Komunalna spółka z o o ulica Przemysłowa trzydzieści jeden, zero dziewięć czterysta Płock, plac przeładunkowy, Przemysłowa trzydzieści pięć, zero dziewięć czterysta Płock. Leki o kodzie dwadzieścia zero jeden trzydzieści dwa w ilości zero przecinek dziesięć siedemdziesiąt tysięcznych megatony odebrała firma handlowo-usługowa Natura Marek Michał-, Michałowski, ulica Serocka jedenaście, osiemset pięćdziesiąt pięć dwa Bydgoszcz, banalizowanie Stanisława siedem, budynek z podmiotami gospodarczymi na odbiór odpadów stałych. Dziękuję bardzo.